Czemu tu są same Andrzeje na tym ome?
Co się śmiejesz? Pozwoliłem ci?
Przepraszam.
No, żeby mi to było ostatni raz. No.
Co zrobisz, jak się zaśmieję?
Wykurwię ci.
Co zrobisz? Ile ty masz lat?
Kurwa.
10? Stary, ważysz tyle, ile jedna moja noga.
Jeszcze to nie... Ważysz tyle, ile mój jednorazowy chuj.
Co? <laughs> Kurwa, nieźle. O Jezus, posłucham cię, naprawdę, jesteś zabawny.
Jak na swoją rasę, to szczekasz za głośno, suko.
O kurwa. Sorry, ja nie wiem, co już powiedzieć. Sorry, młody, bo masz 8 lat. Wiesz co, powiem ci, że niezłe teksty z internetu przeczytałeś.
Niezłe to ty masz zęby z Allegro kupione.
O, i dowiedziałem się czegoś nowego, że można zęby na Allegro kupować.
No, ty je kupiłeś na przecenie, kurde, z 2002 roku.
Tak, w 2002 roku się urodziłem, w przeciwieństwie do ciebie, bo ty się urodziłeś w 2010 na przykład.
W 2010 to, kurde, kupiłeś te, słuchawki z OLX-a i zamknij mordę.
Wiesz co, myślę, że już nie pozbieram się po tym.
No i dobrze. No i co, biedaku?
O. No nie wiem, no. Jak mnie nazwałeś?
Jakoś na pewno, biedaku.
Biedaku. A. <clears throat> No dobra. No wiesz co, nie wiem, co powiedzieć. Zgasiłeś mnie.
Coś nagrywasz?
No, aktualnie cię widzi 602 osoby, które się śmieją z ciebie.
Wow, sławny jestem, ty byku.
No, nie, nie byku, bo przed chwilą mnie obrażałeś. Wiesz co, ja bym się wstydził na twoim miejscu. Reprezentujesz margines społeczny.
Margines społeczny to ty miałeś na języku polskim i zamknij mordę.
O! Widzę, że nieźle cię wytemperowali w tej szkole, nieźle cię nauczyli tutaj tekstów. No, zniszczyłeś mnie. Nie będę toksik, widzowie, co ja mam ośmiolatka wyzywać.
No, zniszczyły
Co mówiłeś? Młody?
Zniszczyły to cię twoje okulary. A, mordę ci.
Nie, właśnie nie zniszczyły, one mi poprawiają wzrok. Żeby widzieć bardziej takich debili jak ty.
Jezu, to ja też mogę.
No wyglądasz teraz jak sześciolatek.
Teraz wyglądam jak twój stary, który wyszedł.
Dobra, bo zaraz odlecisz na tych uszach, no. No Tomek, Tomek, uspokój się.
Tomek to tak ci... A tacy ludzie ci chuja w uszy wkładali.
Nie, tobie.
Tobie.
No popatrz na swoje uszy. I odpowiedz.
No zobacz na ryj. Widzę, że doświadczony w tym jesteś.
Czym? W spotykaniu takich debili jak ty? No właśnie kolejne doświadczenie tutaj zdobywam przez ciebie.
No dobra, jak się nazywasz na YouTubie?
Nester.
Nester?
Tak.
Ty, gościu! Aż ja ci muszę na live'a wbić. Bo ja cię subuję, gościu. Ej, ty czaisz to, że ja cię nie poznałem?
Ja pierdolę, nie wytrzymam. Widzowie, trzy... Nie, widzowie, proszę, kurwa, nie.
Screena zrobić. Ej, stój!
Nie, w dupę teraz ty kurwa możesz zrobić. Ja. Nie, proszę, zszatujcie to, Matko Boska.